W minioną niedzielę Piąta Aleja Manhattanu po raz 74 powitała Paradę Pułaskiego. W paradzie uczestniczyło tysiące Polaków i Amerykanów polskiego pochodzenia. Słoneczna pogoda przyciągnęła też tysiące widzów, którzy zgromadzili się wzdłuż Piątej Alei. Paradę tradycyjnie rozpoczęto odśpiewaniem hymnów polskiego i amerykańskiego i odtańczeniem poloneza. Wśród tancerzy byli przedstawiciele najwyższych władz miasta Nowy Jork z burmistrzem Michaelem Bloombergiem i senator Charles Schumer. Była także nowojorska konsul generalna Ewa Junczyk-Ziomecka. W pierwszą niedzielę października w pochodzie maszerowali przedstawiciele organizacji społecznych, artystycznych, sportowych, parafii i szkół. Było biało-czerwono i radośnie, lecz tłumy z roku na rok jakby nieco mniejsze. Nadzieja na lepszą przyszłość parady w tegorocznym haśle Polonijna młodzież przyszłością Ameryki. Piątą aleją przemaszerowali przedstawiciele polonijnych szkół, jak również uniwersytetów amerykańskich, na których coraz liczniej studiują młodzi Polacy. Przed trybuną główną usytuowaną przy 42 ulicy i katedrą Świętego Patryka, gdzie uczestników polskiej parady pozdrawiali dostojnicy kościelni, w tym roku niestety zabrakło kardynała Egana, przejechały platformy m.in. Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej i jej największego sponsora Centrum Polsko-Słowiańskiego. Kilkudziesięcioosobową reprezentację Centrum poprowadziła tegoroczna marszałek organizacji Marzena Wojczulanis wraz z prezes Danutą Bronchart i dyrektor wykonawczą Bożeną Kamińską. Na platformie Miss wszystkich Miss, 17-letnia Anna Bagieńska. 74. Parada Pułaskiego była świętem Polonii, ale też okazją do wyrażenia swojego poparcia dla akcji w sprawie zniesienia wiz dla Polaków.